Dzień dobry. Witam serdecznie w kolejnej odsłonie cyklu IBUK Libra, czyli czytanie na ekranie. To taki projekt, w którym przez ostatni czas proponujemy Państwu ciekawe książki, po to byście nie wychodząc z domu mogli sobie z platformy IBUK Libra je pobrać i w domowym zaciszu delektować się literaturą. Wystarczy mieć tylko dostęp do sprawnego internetu, a także taki podstawowy sprzęt, którym każdy z nas gdzieś dysponuje. Może być to telefon komórkowy, może być smartfon, może być laptop lub podstawowy taki komputer stacjonarny. Oprócz tego potrzebujecie Państwo też specjalny kod PIN, który Wam umożliwi pobieranie książeczek. Ja przypomnę, że to jest 2,5 tysiąca tytułów, które my, Będzińska Biblioteka, Państwu oferujemy, w tym 500 tytułów książek z zakresu beletrystyki. Aby taki kod PIN otrzymać, należy na adres ebook@biblioteka.będzin.pl napisać, że jesteście Państwo zainteresowani otrzymaniem takiego kodu i z pewnością w kilka godzin otrzymacie informację zwrotną, dostaniecie kod, który będzie Wam ułatwiał korzystanie z platformy IBUK Libra. W dzisiejszym spotkaniu chciałabym Państwu polecić książkę o tytule Ściana. To książka, której autorem jest amerykański pisarz i prawnik Edward Baldacci. Urodził się i mieszka w Virginii. Oprócz tego, że jest prawnikiem i pisarzem, jest również osobą mocno zaangażowaną w taką działalność charytatywną. Wraz z żoną założyli fundację, która wspiera młodych Amerykanów, przede wszystkim takie projekty edukacyjno-kulturalne. I co nas bibliotekarzy cieszy, również zaangażował się w promocję czytelnictwa, zbierał środki pieniężne, a także materiały, które pozwoliły mu na przekazanie ponad miliona książek do osób, które najbardziej tego potrzebowały. Jeśli chodzi o jego twórczość, to zadebiutował w 1996 roku książką Władza Absolutna. To jest książka, która u nas na półeczkach jest. Jak będziemy już otwarci, to będziecie Państwo mogli sobie do tej książki zajrzeć. Będziecie mogli ją również przejrzeć na platformie IBUK Libra, ponieważ tam poza książką Ściana jest również 14 innych tytułów tego autora, w tym właśnie Władza Absolutna. Władza Absolutna okazała się ogromnym sukcesem wydawniczym, ponieważ została wydana w nakładzie 2 milionów i rozeszła się bardzo szybko wśród czytelników. O sukcesie tej książki może też świadczyć fakt, że w rok później, w 1997 roku, z kart książkowych fabuła została przeniesiona do filmu za sprawą Clint'a Eastwooda. Oprócz tej książki Dawid Baldacci napisał ponad 36 innych książek, które są przetłumaczone na ponad 45 języków i wydane zostały w 80 krajach. Dzisiejsza tytułowa ściana, proszę Państwa, to ogromny ekran, na którym pojawiają się miliony informacji. Te wszystkie informacje to są informacje, które spływają ze służb wywiadowczych. Jedyną osobą, która jest w stanie je stosunkowo szybko rozszyfrować, logicznie zinterpretować, a także przejrzeć, jakie będą konsekwencje tego wszystkiego, co w tych informacjach spływa, jest pewien analityk, który współpracuje z amerykańskim rządem. Niestety, gdy poznajemy Edgara Roya, jest w takiej dosyć trudnej sytuacji, ponieważ siedzi w najbardziej strzeżonym więzieniu stanowym. Do tego pilnują go jeszcze funkcjonariusze FBI, ponieważ jest posądzony o morderstwo 6 osób. Policja tego wybitnego analityka zatrzymuje na gorącym uczynku z łopatą w ręku, gdy stoi nad dołem, w którym prawdopodobnie zakopuje swoje ofiary. Sprawą Edgara Roya zajmują się dwaj prywatni detektywi, którzy zostali wynajęci przez jego obrońcę, a także siostrę, która nie wierzy w jego winę. Jak się Państwo możecie domyślić, parze tej detektywów towarzyszy wiele perypetii, jak to przy prowadzeniu spraw kryminalnych. Jak się zakończy książka, czy wybitny analityk zostanie uniewinniony, tego Państwu nie mogę zdradzić, natomiast zachęcam do tego, żebyście Państwo po tą książkę sięgnęli, podobnie jak po inne książki tego amerykańskiego pisarza. A żegnając się z Państwem i zachęcając do tego, żebyście spotkali się z nami na kolejnej odsłonie cyklu IBUK Libra, przypominam, że od wczoraj obowiązuje nakaz zasłaniania ust i nosa. W związku z tym pamiętajmy o tym, żeby wychodząc z domu zabierać z sobą maseczki, żeby zabezpieczać siebie i innych, ale także pamiętajmy o tym, żeby się do siebie wzajemnie uśmiechać i troszkę takiej życzliwości do siebie wzajemnie słać. Więc ja się z Państwem żegnam. Serdecznie pozdrawiam i zapraszam na kolejne spotkanie. Do widzenia.